Latarka mi trochę pada w najlepszym momencie. Ktoś chyba przyjechał na zwiedzanie. Dobra, siema. Witam was w kolejnym urbexie halloweenowym. A dzisiaj sobie zwiedzimy dom diabła. No i wytłumaczę wam w trakcie też, skąd się wzięła taka gene- geneza. W sensie ta nazwa, dom diabła, bo to wynika z dwóch powodów, ale to za chwilę. I powiem wam, dlaczego to jest nawiedzone. A tu już zaczynamy przy dwóch ciekawych zbiornikach. E, jeden to nie wiem, co był za zbiornik. Wiem, że to drugie to była studnia. I studnia jest powiązana z tą historią, bo stąd według pani Ani, z którą lokalna gazeta, znaczy lokalna, lokalna z pobliskiego dużego miasta w ten sposób, przeprowadziła wywiad, nie? I generalnie na tym będę się opierał w, w sumie, jak chodzi o ten odcinek. Więc taka kwestia. I w kwestii tej studni, no to właśnie stąd wydobywały się jakieś dziwne jęki czy coś, jak z horroru, nie? A tak wygląda ten dom w całej okazałości, nie? E, od razu uwaga, spoiler, z tego co wiem, na strych nie wejdziemy, bo wejście na nie nie istnieje. <laughs> Więc zadowolimy się niższymi piętrami, ale zanim dom, to najpierw wam pokażę tej okolice, bo okolica też ma być z tym związana bardzo. I wam wytłumaczę, dlaczego, dlaczego w ogóle dom diabła. No po pierwsze, takie legendy i okoliczni e, ludzie tak twierdzą, że bagna znajdujące się na, ty, na terenie tej wsi mają być mm, no nie do przejścia przez zwykłego człowieka i że pokonać może je sam e, diabeł, nie? W ten sposób. A inni, że ta postać miała nawiedzać mieszkańców okolic w ten sposób. I tu mamy pociąg, które nas będą najbardziej tutaj straszyły, bo to jest przy samych torach, nie? Bo jakby historia tego budynku wiąże się bardzo z terenami kolejowymi, nie? Ale to za chwilę. Najpierw to trochę o tym, no że właśnie okoliczni mieszkańcy tak uważali z tym wszystkim. To oni nigdy do tego domu, oni nigdy do tego domu się nie zbliżyli, nie? I mimo tego, że to dla okolicznych mieszkańców to jest dom diabła, to dla pani Ani jest to dom rodzinny. Bo właśnie jeszcze przed Ponieważ jeszcze przed drugą wojną światową urodził się tutaj jej dziadek. O tym wam za chwilę bardziej coś opowiem. Bardziej to, no jak to wyglądało, powiedzmy, wcześniej, nie? No bo pani Jania tutaj doras-, dorastała w ogóle w tym domu, tak? Bo to był jej dom, dom rodzinny. No to generalnie sprawa wyglądała z tym tak, że jej dzieciństwo było pełne różnych jakichś dziwnych zjawisk. Między innymi chociażby płacz dziecka, który miał dobiegać z pobliskiego lasu, w którym właśnie jesteśmy i który z satelity wydawał się dużo mniejszy. Więc to takie, taka kwestia, nie? A w kwestii samego domu, no to i w kwestii technicznej, no to latarka mi trochę pada w najlepszym momencie, bo jeszcze nie wyszliśmy do środka, no ale cóż, jest jak jest, musimy sobie jakoś poradzić. A wracając do odcinka, no to generalnie dobra, może być coś takiego maksymalnie, ewentualnie spróbuję panel LEDowy wyjąć. Mam nadzieję, że nie będzie śnieżyć ekranu, ale zobaczymy, jak z tym wyjdzie, nie? A w kwestii dalszej historii, no to generalnie dziadek pani Jani był dróżnikiem, bo ten dom jest, to jest dom kolejowy w ogóle, nie? No i stąd też te tory, tak jak wam mówiłem, że ma to duży związek z właśnie kolejnictwem, więc taka sobie sprawa. Ale co tam dalej, to o tym zaraz. Najpierw tam wam opowiem o historii tego domu, nie? Że nie tylko pani Jania się tutaj urodziła, ale jej mama i jej e, córki generalnie. Że to się chyba nie uda. Aha. Dobra. Sorki, jeśli nic nie widzieliście, no ale musiałem się w tu, przez to wgramolić, co nie jest proste. I teraz trzeba uważać, żeby nie wpaść tam i przejść tam. Ale to już powinno być łatwiejsze zadanie. Chyba. Wolę tutaj duży krok zrobić niż stawać na tych deskach, bo mam wrażenie, że one mogą pęknąć pode mną. Aha. Dobra. I teraz ja.
A to mamy piwnicę, do której spróbujemy później zejść. Nie wiem jeszcze, jak to wyjdzie, ale można spróbować. Najpierw sobie tutaj na górze pozwiedzajmy i opowiem wam trochę historii, bo trochę historii jest. Jak chociażby to, że e, podczas okupacji niemieckiej rozstrzelano dziadka pani Jani i nie wiadomo, dlaczego to zrobiono. E, jeszcze bardziej dziwny ten fakt jest, jak weźmiemy pod uwagę, że te, że te tereny przed wojną były niemieckie, więc to jest dosyć ciekawa sprawa. Ale oszczędzono jego żonę i dzieci, więc jakiś plus. Więc tutaj przejdźmy do już właśnie do historii samej pani Ani i samego tego domu w ogóle, bo to się będzie przeplatać, nie? Tak samo jak wszystkie pociągi przejeżdżające tutaj obok. Więc to, no ale no wiadomo, jak będą jechały, to ja to nic nie będę wam mówił, że, bo nic nie będzie słychać, więc bez sensu, nie? E, ale wracając. Sama pani Ania urodziła się w latach siedemdziesiątych. E, I jako mała dziewczynka biegała do pobliskiego lasu. A w tym lesie podobno miał znajdować się dół, prawdopodobnie po wybuchu. No znaleźć się go no niestety nie udało, ale cóż. Więc dołu się nie udało znaleźć, ale mogę wam opowiedzieć całą resztę historii. Jęki wydobywały się również z studni, co wam mówiłem na początku, tak? Ale to był początek dopiero dziwnych dźwięków. Czekajcie, bo nie wiem, czy ktoś tu nie przyjechał też na zwiedzanie. To jest możliwe. I mała przerwa techniczna. <laughs> Mogę wam zrobić takie słuchowisko, nie? I powiedzieć chociażby to, że oni mieszkali na parterze, a ich ciotka mieszkała na górze. Czyli właśnie to, gdzie jesteśmy. I jak wychodziła, to zaczęły się robić dziwne właśnie rzeczy, nie? Że właśnie słyszeli dziwne stukanie i pukanie i uderzanie e, łyżeczką. A w nocy jakby ktoś gotował wodę i uderzał łyżeczką o filiżankę.
Więc ciekawa sprawa, że nikogo tutaj nie było, a coś jednak jakby się działo, nie? Więc to w tej kwestii, a w kwestii jeszcze właśnie pani Jani, tak? To w wieku około pięciu lat dostała od sióstr czerwoną sakiewkę z zawieszką na szyję. No i nie zgadniecie, co zrobiła, zawiesiła sobie ją na szyję, a to było... Potem to wam zaraz powiem. Bo właśnie jak chodzi o wejście na strych, to jest, to właśnie to jest ten problem, nie? Bo to kiedyś były schody, co widać ładnie, ale no... Schody z tego co widzieliście, obecnie leżą na dole. Więc tak kurde ciężko by było się tam dostać. Dlatego spróbujemy, spróbujemy pójść do piwnicy. Coś wam powiem jeszcze, nie? Ktoś chyba przyjechał na zwiedzanie. Z tego co słyszę. To jest możliwe. Samochód usłyszałem, to blisko. Założyła sobie to na szyję i najpewniej coś zahaczyła. Dobra. Ciekawe, bo latarki widziałem, ale nie wiem. Dobra, zobaczymy. Jak to wyjdzie. Chyba widzę, że mają ten sam problem z latarkami co ja. Dobra, nie jest to proste, ale jakoś się da. No i generalnie jak ktoś założyła to na szyję, zaczęła się dusić i zaczęła wołać swoją mamę. Ta jej nie słyszała. Yy.
A wokół dziewczynki zaczął biegać chłopiec w czerwonym swetrze. I pani Ania uważa, że był to właśnie sam diabeł. I wołała dalej mamę, a on zataczał coraz większe wokół niej, wokół niej kółka. Ale na szczęście udało się ją uratować. Lecz niestety w wieku dziewięciu lat, w wieku dziewięciu lat zmarł ojciec pani Ani, a trzy lata później zmarła ich matka. Później ona mieszkała już z siostrami, nie? W ten sposób. Ale po latach wróciła do tego domu, gdzie spotkało ją jeszcze straszniejsze przeżycie niż do tej pory, ponieważ wraz z siostrą był w tym samym czasie w ciąży. I gdy spała, przyśniła jej się właśnie mama. A przerywając na razie tę historię, jesteśmy w piwnicy i tutaj pewnie, najpewniej był składowany węgiel. Bo tam jakieś do pieca, a to są wyczystki, więc tutaj to może niekoniecznie, ale tam, czy gdzieś, czy tam, to były, to były takie sypy bardziej, nie? W ten sposób. I wracając do historii, no to obok niej stała kołyska z dwójką dzieci. I jej mama chciała wziąć je e, i chciała wziąć je na spacer. Jedno z tych dzieci, nie? Więc pani Ania dała jej swoje dziecko i miesiąc później jej siostra urodziła, urodziła dziecko, a ona nigdy nie dostała swojego dziecka z powrotem. Nigdy jej mama jej nie oddała tego dziecka. Hmm. Dobra, może się, żeby się nie zabić zaraz. By zrobił to tak. Dobra. Widzę, że się czają, żeby tu wejść. Siema. Dobra, to w takim razie idziemy na górę i wam skończę historię. E, jak to tam było właśnie. Tuż po ostatniej wizycie w tym domu pani Ania z pobliskiej stacji.
Stąd jej nie będzie widać. E, widziała palące się światło w tym domu. Tam gdzie jest takie, takie zielone światełko, tam jest właśnie stacja. Znaczy kawałek dalej jeszcze jest, ale jest. E, widziała migające światło na, na górze, ale po dotarciu na miejsce zobaczyła, że, zobaczyła, że to no jest to niemożliwe. Zobaczyła, że elektryka nie działa, a szyby są powybijane, więc, więc no niemożliwe, nie? Żeby było, żeby było. A w drodze powrotnej odwróciła się i znowu widziała światło. Więc ciekawa sprawa, nie? A podsumowując taki ten odcinek, to jak to pani Ania mówiła, no to to jest mój dom i to są moje duchy. W ten sposób. Dobra. Więc taka ciekawostka, nie? Dobra, będziemy stąd wyłazić. Tak samo jak wlazłem. Ale trochę bardziej po ciemku. O kurde. Więc taka sobie historia domu diabła. Także jak się podobało, możecie zostawić strasznego lajka. Jak chcecie być na bieżąco z takimi filmami częściej, raczej dziennymi eksploracjami, to, to możecie zostawić suba, który będzie gdzieś tu, a w wolnej chwili obczaić sobie moje dwa poprzednie filmy. Ostatni film tutaj i losowy tutaj. I co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Elo.